RICHA Infinity dwa Adventure, czyli turystyczny zestaw, kurtka oraz spodnie, w tym kurtka z membraną in-out oraz zastosowano tu protektory od D trzy O. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, zaczynamy. Komplet RICHA Infinity dwa Adventure został wykonany z materiału poliester sześćset D, który będzie materiałem odpornym na tarcie. W tym komplecie został również uzupełniony materiałem Superfabric. Superfabric to materiał o takiej charakterystycznej strukturze z wypustkami i jest to materiał inspirowany skórą płaszczki. Jest on bardzo odporny na tarcie oraz na cięcie i w tym komplecie został zastosowany w miejscach najbardziej na tarcie narażonych. A więc znajdziemy go na łokciach, na barkach, mamy go również na wykończeniu kieszeni, a w przypadku spodni będą to kolana. Kolejnym materiałem, który pojawia się w zestawie RICHA Infinity dwa Adventure, jest mesh. Mesh, czyli siatka, która do środka potrafi wpuścić dużo powietrza, ale jest także odporna na tarcie. I znajdziemy ją w górnej części kurtki, na plecach oraz na rękawach, ale oczywiście nie jest to jedyna droga, którędy powietrze może do zestawu wpadać. Mamy kilka wlotów po prostu otwieranych przy pomocy zamków. Jeden z nich znajduje się wzdłuż głównego zamka i jego zaletą jest to, że możecie go otworzyć nawet w trakcie jazdy. Wystarczy rozsunąć główny zamek i już mamy otwarty kanał wentylacyjny. Pod spodem znajduje się mesh, który również jest na zamek przypięty, a więc jednym ruchem ręki możemy ten kanał w trakcie jazdy otworzyć. Kolejne wloty wentylacyjne w przypadku kurtki znajdują się na klatce piersiowej. Otwieramy dwa zamki i tutaj mamy panel wentylacyjny. Nadmiar materiału możemy schować sobie do wnętrza. I taka sytuacja pojawia się z jednej, jak i z drugiej strony. I tak samo otwierany wlot znajduje się również na plecach. Mamy również na rękawie, przez cały rękaw otwierany panel wentylacyjny, a w spodniach będą to wloty na udach. Kieszenie cargo również w środku mają mesh i są perforowane, więc jeżeli nic do nich nie włożycie, no to też tamtędy powietrze może się dostawać oraz na końcu nogawek. A wpadające powietrze będzie rozprowadzane wewnątrz kurtki, jak i spodni za pomocą podszewki, która również z meszu została wykonana. Mesh jest również materiałem szybko schnącym, a więc Wasz pot ze środka również szybko będzie mógł się z kurtki i spodni ewakuować. Kiedy dni zrobią się bardziej chłodne albo wilgotne, no to możemy zamknąć wszystkie wloty wentylacyjne, a w środku mamy membranę AquaShell. AquaShell jest membraną, która ochroni nas przed przeszywającym wiatrem oraz przed wodą. I co ważne, w kurtce jest to membrana in-out, a więc w razie większego deszczu Wypinacie membranę ze środka i zakładacie ją na zewnątrz. Na dole tej membrany znajdują się napy, po których rozpięciu ta membrana się wydłuża, a więc kiedy jest w środku w kurtce, nie wystaje poza jej obrys, a kiedy wyciągniecie ją na zewnątrz, możecie ją wydłużyć tak, aby cały korpus kurtki był zakryty. W razie potrzeby membrana jest oczywiście całkiem wypinana, możecie się jej całkowicie pozbyć, a jeżeli chodzi o spodnie, no to tamta membrana nie ma już charakteru in-out, albo jest wpięta w spodniach, albo wypinacie ją w ogóle. I jako że RICHA Infinity dwa Adventure jest kompletem turystycznym, no to nie mogło zabraknąć tutaj mnóstwa regulacji, tak aby model dobrze na nas leżał. I w przypadku RICHA Adventure dwa znajdziemy je na końcu rękawów i będzie to zarówno rzep, jak i zamek, który jest również wentylacją, ale może pomóc nam na przykład, jeżeli macie większe rękawiczki i chcecie je włożyć pod spód. Dalej mamy przedramię, biceps, pas, również biodra. Pod spodem znajduje się także gumka ściągająca, dzięki której bardziej ten model możecie docisnąć do swojego ciała. W spodniach będzie to regulacja w pasie, na końcach nogawek i przy końcówkach nogawek na łydce pojawia się również ściągająca gumka. Znajdziemy tutaj także elementy, które mają zwiększyć komfort jazdy w tym zestawie i będzie to na przykład miękko wykończony kołnierz oraz rękawy. W przypadku kołnierza mamy możliwość pozbycia się tego elementu, jeżeli jest nam niepotrzebny. Mamy pętlę i możemy po prostu w drugą stronę to sobie obrócić. Kolejnym udogodnieniem będą harmonikowe wstawki i mamy je w okolicach łokcia. Również pojawiają się w okolicy kolan oraz pośladków w przypadku spodni. Na kurtce na plecach mamy takie zakładki z nadmiarem materiału i przy wysuwaniu ręki do pozycji na motocyklu materiał się wysuwa i sprawia, że kurtka nie ogranicza nam ruchów. Na spodniach za kolanami za to oraz w kroczu użyto elastycznego materiału, dzięki któremu łatwiej będzie Wam wsiąść na motocykl. Przejdźmy teraz do kluczowej cechy tego zestawu, a więc bezpieczeństwo. W zestawie z RICHA Infinity dwa Adventure otrzymujemy protektory na barkach, łokciach, plecach oraz kolanach i są to protektory od D trzy O poziomu pierwszego. D trzy O to te charakterystyczne pomarańczowe protektory, które w codziennym użytkowaniu są bardzo miękkie, elastyczne, dopasowują się do naszego ciała pod wpływem ciepła, ale kiedy otrzymają impact, siłę uderzeniową, to twardnieją w ułamku sekundy i dają nam niezbędną ochronę.
Kurtka jest także przystosowana pod montaż protektorów na klatkę piersiową, a spodnie pod protektory bioder. W zestawie protektor na plecach to będzie D trzy O w kształcie prostokąta, ale mamy tutaj miejsce również, żeby założyć sobie protektor Viper, czyli już ten bardziej okrągły, większy. Jeżeli macie ochotę, można go tutaj zamontować, ponieważ w kieszeni po bokach znajdują się rzepy, które możecie otworzyć i sprawia to, że ten Viper również się tam zmieści. W strategicznych miejscach rozmieszczono odblaski tak, aby było łatwiej Was dostrzec na drodze wieczorem i cały zestaw zyskał certyfikację pojedynczego A. Znajdziemy też tutaj miejsce do przechowywania niezbędnych rzeczy w trakcie podróży motocyklem i w przypadku kurtki mamy dwie kieszenie cargo w przedniej części, jedną na plecach oraz dwie ukryte wewnątrz kurtki. A w spodniach mamy w sumie cztery kieszenie, w tym dwie kieszenie typu cargo. Plus w zestawie pojawia się kilka elementów mających ułatwić życie na motocyklu. A więc po pierwsze będzie to zamek spinający, a właściwie zamki spinające, ponieważ mamy zarówno krótki, jak i długi zamek i to w kurtce oraz spodniach. Kolejnym elementem będą antypoślizgowe wstawki na pośladkach w przypadku spodni, tak abyście nie ślizgali się po siedzeniu motocykla. Plus w strategicznych miejscach w spodniach pojawiają się wstawki ze sztucznej skóry, w miejscach, w których macie kontakt, styk z motocyklem, tak aby zapewnić Wam dobrą przyczepność do motocykla. RICHA Infinity dwa Adventure, czyli turystyczny zestaw z membraną in-out oraz z protektorami od D trzy O, dostępny na r r moto kropka p l. Link do tego modelu znajdziecie w opisie, a jeżeli sami chcecie go przymierzyć, to wpadajcie do jednego z naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.